Witam serdecznie, drogie rybki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, jakież energie tu przygotowały karty dla Was na ten tydzień. Zobaczmy. Cóż dla naszych rybek. Chyba mi się katar zaczyna, bo sucho w gardle i coś tam w tym nosie kręci. No tak jest, takie pogody z zimnego w ciepłe. Ach, ryby się kłócą, ach to ryby, ryby. Do domu daleko, tutaj jest jakaś pasja, ale i miłość, oczekiwanie na przeprosiny. Jakieś oczekiwanie, tak chce los. Rybo, tutaj ktoś może cię zachęcać do romansu. Rybo, tutaj jest ewidentnie, pokazuje się pasja, pasja w miłości, pasja w związkach, ale ryba coś chce stworzyć, ryba chce coś przeforsować w tym tygodniu i powiem tak, jak to się skończy jakoś wewnętrzną walką, ja bym powiedziała, rybko, zaczekaj, zaczekaj na tą siłę, bo to jeszcze nie ten tydzień, tak? Tu mi się pokazuje, że nie ten tydzień, ale nie sądzę, żeby się ryby posłuchały, bo to jest taka pasja. Tutaj ryba po prostu jest tak jakby, to tak jak, drogie rybki, nie wiem jakiego <laughs> użyć tu sformułowania, ale powiem tak z polskiego na nasze, dobrze? To tak jakby rybka z początkiem tygodnia, jest ta miłość, ona jest po dobrym, jak to się mówi, po dobrej, ruszającej się pierzynce. Tak chce los, oczekuje, że będzie tego dużo, a później nagle tak jakby jest jakiś boom i musi się o to starać i ryba się będzie o to <laughs> strasznie mocno kłóciła, słuchajcie. W ogóle tak jakby, ale jest to jakaś pasja, to jest jakiś ogień. Drogie rybki, szykują się dzieci, tak? Szykują się dzieci dla tych, które są w okresie rozrodczym. Chcę powiedzieć, że nie przesadźcie, jak to się mówi, z tą pasją diabełka, z pasją diabełka, bo tutaj może być z tą kołderką ruszającą się, bo tutaj są dzieci, ale powiem tak, jeżeli chcecie powiększyć rodzinę, no to chwała Wam za to, jest do tego zielone światełko. Mało tego, pokazuje się, że panny, które bardzo długo oczekiwały na dzieciątka, to w tym tygodniu mogą zajść w ciążę. Pokazują się nawet bliźniaki, kochani, bo są trzy karty, trzy karty, trzy dwójeczki, więc mogą to być ciąże bliźniacze. Lub dowiadujecie się o tym, że zostały poczęte dzieciątka w waszej rodzinie. Tak, także tak to, kochani, widzę. Ale ja bym powiedziała, że staniecie w takiej energii ofensywnej, takiej troszeczkę bym powiedziała, że od połowy tygodnia ryba staje w takiej energii ofensywnej. I tutaj bym powiedziała, że tak jakby ryba jest zazdrosna, ryba coś zauważa, ryba tak jakby jest zazdrosna o partnera, bo coś jej tutaj nie gra, ja bym powiedziała, ale nie bój się, rybko, tu nie ma zdrady, tutaj chłopina, kobiecina nie chodzą na boki z tego względu, że patrzą się na ciebie, czekają na twoje ruchy.
Dla swojego partnera, rybko, jesteś tą jedną, jedyną i aż bym powiedziała, że aż ma potąd tak naprawdę tej kołderki, <laughs> bo aż się broni w dziewiątce, bo tutaj buław broni się po prostu przed tym, żeby troszkę tego było mniej. Może na to trzeba zwrócić uwagę. No ryba jest strasznie energetyczna, strasznie erotyczna w tym tygodniu. Ogólnie pokazuje mi się bardzo mocno, tak jakby siła w rybie jest przeolbrzymia. Siła przeobrażenia, siła w ogóle, tylko że rybka jest tak jakby w tym tygodniu troszeczkę odrealniona. Nie wiem, o co chodzi, ale odrealniacie się, drogie rybki, i na to zwróćcie uwagę, ponieważ przyjdzie wam coś tworzyć. Ja wiem, że będziecie w energii bojowej walki, bo tutaj jest tak jakby piątka buław, czyli wewnętrznej walki o coś, tak jakby powiedzenia, zauważenia czegoś, ale powiem tak, zanim się pokłócicie, zanim coś powiecie, zanim coś stwierdzicie, zanim coś będziecie chciały, drogie ryby, przeforsować w tym tygodniu, to zwróćcie uwagę na partnera biznesowego, prywatnego, ogólnie na to, co chcecie przeforsować, z tego względu, że tak jakby ten czas, ten tydzień nie jest jeszcze nie jest czasem do gotowości. Przyjdzie do Was siła, ale to nie jest ten tydzień. Wydaje mi się, że kolejne tygodnie przyniosą lepsze rozwiązania niż ten. Ja bym się tu skupiła po prostu na czymś, co przychodzi, jakaś pasja, jakaś żądza, jakaś taka, no ryba się otwiera po prostu jak stodółka, bym powiedziała. To są przepiękne energie, słuchajcie. Ja to widzę bardzo erotycznie, tak, że ryba jest po prostu gotowa na Kamasutrę, tak, o tak bym powiedziała, jak to się mówi, na dosłownie tutaj, a partner wręcz się broni. Jeżeli jest z trygonu, też z trygonu wody bym powiedziała, z trygonu ziemi, ten z trygonu ziemi to w ogóle gdzieś tam się chowa, zasłania się pracą, słuchajcie. No jeżeli tutaj woda, no to na początku odzwierciedla, ale później jest w dziewiątce buław, bo tutaj jeszcze mam chochoła nabitego na kiju, więc nie wiem, <laughs> nie wiem, czy nie wyrabia. No tak mi się tu, kochani, przepraszam, ale tak mi się tu pokazuje. Natomiast najgorsze zmrożenie jest z trygonem ognia w jakiś sposób. To tak jakby troszeczkę rybka była zazdrosna o trygon ognia, ale zanim wybuchniesz, w szczególności o ten trygon ognia tutaj jest, że coś się zamroziło, to może po prostu wejdź empatycznie w drugą osobę, stań obok, wstań w roli tego partnera i przyjrzyj się, ponieważ nie chodzi o zdradę, nie chodzi o kogoś innego, tu chodzi o zupełnie inne rzeczy. Widocznie partner, partnerka potrzebuje takiego swojego pola, tej prywatności przez chwilę, a później wchodzi siła, wchodzi pasja, wszystko się zacznie dobrze dziać. Natomiast, drogie rybki, <clears throat> ogólnie Przepraszam, zachłysnęłam się śliną. Ogólnie bardzo fajne energie, słuchajcie, jest tutaj. Wszystkie ryby, czy młodsze, czy starsze, pokazuje mi się, że macie szansę na jakiś romansik, na coś fajnego, na jakieś doznania, na coś dzikiego, na coś, na co czekałyście, tak? Tylko boicie się tak jakby przeciążenia troszeczkę lub ktoś, kto patrzy na was, na takie energetyczne istoty, po prostu boi się, że nie podoła, tak? I tutaj może chodzić o starsze osóbki, ale jednocześnie może chodzić tutaj o młode energie, tak? Ale powiem tak, wszystkie rybki macie zielone światło, jeżeli chodzi o miłość. Jeżeli chodzi o lwa najbardziej tutaj, to bym powiedziała, że jest jakieś przeciążenie wieloletnie. Nie wiem, o co chodzi, ale tak mi się tutaj rzuciło to w szczególności lew i ryba, takie połączenie jest jakieś przeciążenie. Nie wiem, o co tu chodzi, ale tak jakby jedno z małżonków, jedno z partnerów tak jakby w czymś nie domagało, tak? I tak jakby jest wielkie przeciążenie, ale coś się odbuduje, coś się odrodzi, tylko dajcie temu czas, dajcie temu siłę, tak, drogie rybki. Ogólnie bym powiedziała, w kupno-sprzedaż poczekajcie, to nie ten czas, bo to jest ułuda, oszustwo, więc na to zwróćcie uwagę. Nie jest ten czas na podejmowanie jakichś takich ważnych decyzji w tym tygodniu przez Was. Wydaje mi się, że najlepszym takim czasem będzie dopiero przyszły tydzień, aczkolwiek pokazuje mi się 12 dni, tak, 5 dni walki jakieś, a później tak naprawdę pozytywne rozstrzygnięcie 12 dnia, więc to nie jest dużo, to nie jest dużo, więc wydaje mi się, że można poczekać na jakieś rozstrzygnięcia, które tutaj do Państwa idą lub na jakie będziecie, słuchajcie, czekali. Jeżeli chodzi o zdrówko, słuchajcie, drogie rybeczki, to pokazuje mi się tutaj, pokazują mi się narządy rodne, zarówno kobiece, jak i męskie. I myślę, że wiele rybek z jakichś ogólnie korzystanie, ryba korzysta w tym tygodniu, słuchajcie, z porady lekarza, tak? Jakaś jest wizyta, jakaś jest porada, ryba z tego korzysta. Czy jest to oszukane, bo może być oszukana porada, czy jest to prawdziwa porada, ale jest to tak jakby, ale ogólnie macie do czynienia z lekarzami, ja bym powiedziała lekarze i wszelakiej maści podobne gdzieś tam, czyli jakiś masażysta, fizjoterapeuta i tak dalej, i tak dalej. Dużo rybek z tego korzysta w tym tygodniu. Ogólnie uwaga na jakieś skaleczenia, zranienia, na ugryzienia, tak, bo będą duże burchle jakieś będą, uważajcie na jakieś skaleczenia, które pozostawią po sobie jakieś znamiona już na całe życie, także na to zwróćcie uwagę. Ogólnie piękna energia, tylko że ryba jest tak energetyczna w tym tygodniu, że wszyscy, którzy do ryby się zbliżają, to się przed nią bronią. Powinny się rzucać na ryby energię, a energie się na tak jesteście silne, że w tym tygodniu wydaje mi się, że energie się będą przed wami broniły. No ale powiem tak, tak trzymać, no kurde, któż jak nie wy rybeczki. Pozdrawiam serdecznie, do kolejnego czytania, buziaczki, hejka.